Stanisław Jachowicz był człowiekiem wielkiego serca i niezwykłej skromności. Pedagog, bajkopisarz, filantrop. Całe swoje życie poświęcił dzieciom, ich wychowaniu i nauczaniu. Cenił sobie szlachetne postępowanie w każdym dniu, uczynność, uczciwość, pracowitość, człowieczeństwo, dobro w stosunku do drugiego człowieka i do zwierząt. Właśnie te cechy pragnął przekazać swoim wychowankom i swoim dzieciom. A czynił to, dając własny przykład poprzez łagodne napominanie, a także pisząc piosenki, wiersze i powiastki. Piosenki, wiersze były opatrzone jasnym, wyrazistym morałem, miały charakter pedagogiczno-umoralniający. Posłuchajmy kilku z jego wierszy. Mundzio. Mundzio lubił obrazki, co w książeczkach były. Później mu się literki łatwo w pamięć wbiły. Teraz mu się w książeczkach podoba nauka. Szczęśliwy, kto korzyści wśród zabawek szuka. Zuzia. Mama, maści, Zuziu, pokrzywkę. Kiedy parzy, mamo? Niegrzecznym, rzecze mama, dzieje się tak samo. Każdy ich tak unika, jak ty tego ziela. Bądź łagodną, uprzejmą, znajdziesz przyjaciela. Andzia. Nie rusz, Andziu, tego kwiatka, róża kole, rzekła matka. Andzia mamy nie słuchała, ukuła się i płakała. Nie męcz zwierząt. Zwierzątkom dokuczać to bardzo zła wada. I piesek ma czucie, choć o tym nie gada. Kto z pieskiem się drażni, ciągnie go za uszko, ten bardzo niedobre musi mieć serduszko. Zgoda. Kochany koteczku, godzien jesteś burki, że mnie zadrapałeś ostrymi pazurki. To bardzo niepięknie kaleczyć drugiego. Popraw się, koteczku, nie rób więcej tego. Na to kotek odpowie: Ułóżmy się z sobą, obchodź się ze mną grzecznie, to ja będę z tobą. Chory kotek.
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz, kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek? Broń Boże, pijawki oraz dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte, z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziadeczki, stać może. Od łakomstwa strzec was Boże. Wancia. Zamiast kwiatków, zamiast wstążki kupowała Wancia książki, ale żadnej nie czytała. Ot tak, byle miała. Na to mama jej powiada: książka w szafie nic nie nada. Pszczółka z kwiatków miodek chwyta. Kto ma książkę, niechaj czyta. Zając. Wyszedł zając za krzaka i udawał junaka. Wąsy podniósł do góry, wzrok nasrożył ponury. Wtem jakoś z niechcąca wietrzyk z krzaka liść strąca. Patrzą, nie ma zająca. Motyl i gąsienica. Co to za robak szkaradny, ta gąsienica obrzydła, rzecze raz motylek ładny. Ta mu na to odpowie: a dawno masz skrzydła? Dziękuję bardzo.